Dzień dobry, dzień dobry. E, przychodzę z czytaniem, co przyniesie pełnia księżyca e, dziesiątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku w biznesie. Mm, to jest moje takie pierwsze fundamentalne pytanie, później będziemy je sobie troszeczkę rozwijać. Przypominam, że nie ze wszystkimi czytanie musi rezonować. E, I pierwszą kartą, która em, wyszła, jest Sąd Ostateczny, e, który oznacza takie przebudzenie, decyzję. Em, Myślę, że tutaj em, pełnia będzie otwierała bramę do przełomowej decyzji. I może to być taki moment zrozumienia, co naprawdę powinniśmy zrobić, e, albo jakieś takie wewnętrzne wezwanie do działania. Mm, może być tak, że będzie Was po prostu już wyrywało do tego, żeby, e, coś zrobić, coś wymyślić, e, zmienić pracę bądź, em, nie wiem, wymyślić jakiś nowy projekt. Mm, być może będzie to szansa na naprawienie, e, jakichś dawnych błędów, e, albo po prostu, mm, może być tak, że biznes, e, który otworzycie, jeżeli takowy otwieracie, będzie mieć jakiś głębszy sens lub głębszą misję. Bo kolejna karta tutaj, e, to wieża. Takie nagłe zdarzenie, które zmienia wszystko. E, ta karta oznacza taki nagły wstrząs, przełom, em, niekoniecznie zły. Po prostu to jest taka nagła zmiana planów, która okaże, może okazać się wybawieniem. E, I, e, to na pewno będzie zakończenie czegoś, co już tak naprawdę nie miało sensu. E, po prostu zerwanie z takimi przestarzałymi schematami, e, działania. Mm, więc to taka silna energia oczyszczenia. E, jeżeli coś się zawali, to po to, by zbudować, e, no, e, nowe, lepsze, a szczególnie kiedy, e, trzecią kartą jest As Buław. E, bo As Buław, e, e, to taki nowy początek, taka inspiracja, a to jest zapalenie do działania. Mm, I tutaj pełnia przyniesie bardzo silny impuls twórczy, taką pasję i energię. E, na pewno, e, jest tutaj pokazane, że, e, ruszycie z nowym pomysłem, z jakimś produktem, kampanią, e, projektem. Możecie dostać jakiegoś olśnienia, które da Wam kierunek na najbliższe miesiące, albo poczuć motywację, której wcześniej Wam brakowało. To taki ogień, który zapali się po burzy. E, więc tak podsumowując, e, co przyniesie pełnia księżyca w biznesie, e, dla osób, które mnie słuchają, e, będzie, e, to pełnia, która nada taki przełomowy moment, e, w Waszej pracy. E, najpierw może pojawić się jakieś nagłe zdarzenie, które coś zakończy, może to być nawet nieprzyjemne zdarzenie, ale to uruchomi, e, w Was nową siłę i taki pomysł na świeży początek. Więc macie szansę wyjść z tego silniejsi, bardziej świadomi i twórczy niż dotąd. Słuchajcie, no świetne czytanie. Dlatego ja zapytałam też dalej, czy to, co pełnia przyniesie w biznesie, jest związane z finansami, czy z relacjami w pracy, czy z jakimś nowym projektem. No i tutaj wyszło nam umiarkowanie. Umiarkowanie, czyli taka ba-, ta, taki balans, cierpliwość, taka stabilizacja. Karta sugeruje, że zmiana może, e, pomoże Wam odzyskać równowagę. Dotyczy takiego balansu między pracą a życiem prywatnym, no i zdrowego, zdrowego przepływu energii. Więc ta karta często poprzedza uzdrowienie finansowe lub emocjonalne, które poprawi Wasze samopoczucie. I tutaj wszystko wraca na swoje miejsce bez pośpiechu. Kolejną kartą jest Mag. Mag to taki nowy projekt, siła sprawcza, duża kreatywność. Tu mamy znak, bardzo mocny znak, że to będzie nowy projekt lub nowa faza działania, w której wykorzystacie wszystkie swoje talenty, zdobyte już doświadczenie i bardzo silną energię kreacji. Mag mówi, że macie wszystko, czego potrzebujecie, tylko trzeba <laughs> zacząć działać, więc pełnia otwiera drzwi do inicjatywy, która wypłynie z Was. Może to być nowy projekt na usługę, jakiś produkt, kampania, sposób na sprzedaż. Ok, i ostatnią kartą jest trójka kielichów, która zwiastuje świetną współpracę, sieć wsparcia, no i świętowanie. Więc tutaj zmiana dotknie też relacji w biznesie na takie bardzo pozytywne. No i tutaj możliwe nawiązanie jest nowych znajomości, wspierających kontaktów, jacyś nowi partnerzy, współpracownicy, klienci, radość z małych sukcesów, wspólne działania, które nie są wyczerpujące, lecz, lecz inspirujące i lekkie. Więc słuchajcie, gdybym miała tak podsumować to, co tutaj się pokazuje w kartach, to pełnia przyniesie na pewno równowagę i taki nowy impuls twórczy w biznesie. Tutaj na pewno będzie e, zmiana dotyczyć nowego projektu, który pomoże też połączyć talenty z innymi, być może nowymi lub też starymi znajomymi. I ona przyniesie na pewno bardzo dużo lekkości, radości i dużo wspierających relacji. Więc słuchajcie, jeżeli braliście pod uwagę to, żeby rozpocząć jakiś biznes, no wygląda to całkiem obiecująco.
I teraz e, ja jeszcze zapytałam karty, jaki konkretnie projekt lub pomysł przyniesie największy sukces. No i e, tutaj jako pierwszy wyszedł król kielichów. To jest taka bardzo emocjonalna inteligencja, takie wsparcie, bardzo duża empatia. Więc projekt, który przyniesie sukces, na pewno powinien być oparty na emocjach, na relacjach, na głębszym przekazie. E, może to y, będzie jakiś projekt, który będzie miał wspomóc innych, może będzie miał inspirować. E, może to e, jakaś praca z emocjami, na przykład coaching, albo e, jakaś duchowość, albo e, wsparcie, e, wolontariat. No na pewno e, tutaj e, jakiś taki projekt, który, który, który daje ukojenie i prowadzi innych przez emocje. <clears throat> Następną kartą natomiast jest Król Mieczy. No i tutaj już bardzo mocno widać wiedzę, strukturę i taki profesjonalizm. Więc ta druga karta mówi o tym, że projekt powinien łączyć emocje z intelektem, więc to się świetnie tutaj nam wyważyło, ponieważ z jednej strony mamy kielichy, a z drugiej strony mamy taką naprawdę mądrą i, i stanowczą postawę. Więc być może tutaj ta druga karta mówi, że ten, te emocje z intelektem to nie wiem, może jakaś platforma edukacyjna otwarta na psychologii, może właśnie na duchowości, może jakieś kursy, szkolenia, e-booki, jakieś mądrze takie podane, ale z serducha. Wykorzystanie na pewno Waszej wiedzy eksperckiej, nawet jeśli jest nieformalna. No bo myślę, że jeżeli tak się tutaj pokazało, to na pewno w tym kierunku, o tym kierunku gdzieś tam myśleliście. Więc macie potencjał być liderem opinii w swojej niszy. Ważne, by tutaj mówić mądrze, ale dostępnie. I ostatnia karta to jest szóstka kielichów. I tutaj przychodzi taka nostalgia i dzieciństwo, coś z duszą, coś, co może planowaliście od dawna, może coś, co wraca do Was, może to być takie sentymentalne, wzruszające, niekoniecznie jakieś super nowoczesne. Może na pewno opierać się na takiej nostalgii, na jakichś historiach, do powrotu do dziecięcych inspiracji. Także może on być kierowany do kobiet lub do dzieci, bo to jest tak bardzo tutaj wpada gdzieś tam jako pierwsze, bo kobiety i dzieci takie bardziej wrażliwsze niby.
No ale tutaj na pewno można czerpać wiedzę z przeszłości, z własnych wspomnień, z mitologii, jakichś klasycznych archetypów, no i nadać im nowy sens. E, więc ja też zapytałam, a jeszcze podsumuję sobie to. E, tutaj e, oczywiście, co przyniesie sukces, no tak jak powiedziałam już, e, to taki projekt, który na pewno połączy emocje i mądrość, ta, tak coś inspirującego, empatycznego i z nutą nostalgii, więc mm, jakieś materiały edukacyjne, e-booki, e, może jakieś talizmatyczne produkty personalizowane, koszulki, no e, coś, co na pewno będzie, bo tu mocno wybijają się e, emocje. Więc coś związanego z emocjami, może jakiś wolontariat, może jakaś pomoc e, chorym ludziom. No nie wiem, jaki mieliście pomysł, na pewno on krąży już w Waszej głowie od dłuższego czasu. No i teraz e, ostatnie pytanie, które zadałam do kart. Czy dzięki temu biznesowi spełnicie Wasze marzenia? I pierwsza karta, która mi się pokazała, to jest As Mieczy, więc taki przełom mentalny, taka klarowność i decyzja, więc e, w tym biznesie macie, będziecie mieć jasność, e, czego chcecie i taką zdolność, by to osiągnąć, więc ta karta mówi, że wiesz, dokąd zmierzasz, potrzebujesz tylko działać konkretnie i bez żadnych wątpliwości, więc Wasze marzenie jest jak najbardziej realne, ale wymaga cięcia iluzji, więc mm, takich, o, o, takich odcięcia lęków, y, jakichś przeszłych porażek i niepewności. No, więc to jest taka karta wewnętrznej siły umysłu, e, więc Wasz sukces e, na pewno zaczyna się od zdecydowanego tak w głowie. Natomiast następną <laughs> kartą jest Trójka Mieczy. Trójka Mieczy to jest takie zranienie, rozczarowanie i emocjonalny ciężar. Więc tutaj leży Twój cień. To marzenie było lub może być podszyte lękiem, że to znowu się nie uda, takim bólem po wcześniejszych porażkach lub krytyce, jakąś taką emocjonalną blokadą, która może sabotować e, działania, na przykład taki brak wiary w siebie, poczucie, że nie zasługujecie. No ale ta karta nie mówi nie. Mówi po prostu, żebyście uleczyli się, zanim pójdziecie dalej. No i kolejna karta to jest cesarz. Więc stabilizacja, sukces, struktura, autorytet. To jest potężna karta potwierdzająca, że macie potencjał, by zbudować coś trwałego i silnego, więc z tą kartą jak najbardziej możecie osiągnąć stabilność finansową, prestiż i e, niesamowitą niezależność. Możecie zostać lidero, li-, liderką, e, jakąś mentorką, założycielką czegoś większego. Oczywiście do panów też się to kieruje.
E, ale wszystko zależy od tego, czy, to, czy ty podejdziesz do marzenia z siłą, dyscypliną i strukturą, a nie tylko z emocjami, prawda? Bo tutaj mamy pokazaną tą konkretność, ten konkret. Więc e, no, myślę, że tak, że macie dużą szansę na to, żeby spełnić swoje marzenia przez ten biznes, który tutaj się nam pokazał, ale będzie to możliwe tylko jeśli podejdziecie do tego z pełną klarownością i konkretem, e, przepracujecie swoje wewnętrzne zranienia i zwątpienia, no i zaczniecie działać jak cesarz z planem, mocą i autorytetem. E, no i to by było na tyle. Ja bardzo dziękuję za czytanie. Zapraszam do komentowania, <laughs> lajkowania i subskrybowania z tego względu, że mój kanał jest nowy, więc jeżeli chcecie mi tylko pomóc, a byłoby mi bardzo miło, to bardzo serdecznie zapraszam i zachęcam do zostania ze mną na dłużej. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.